Tą szafę pan weźmie i tam gdzieś. Wszędzie Wisłę, wszędzie Wartę. E. Powiem wam, jakie mam na jutro hasło powitalne.
Powitalne kogo?
No, ludności Racibo, Raciborza.
Jest. Jest.
Witam narodowość śląską, polską i ukrytą opcję niemiecką. Proszę Państwa, tak wygląda kapusta kiszona. Oglądajcie, bo idzie kryzys, może ostatni raz widzicie kiszoną kapustę. <laughs> Następna będzie za rok.
A co pan gotuje dzisiaj?
Dzisiaj gotuję bigos, a jutro gotuję bigos.
A pojutrze też.
A pojutrze to już nas tu nie będzie. <laughs>
Ale chcę zobaczyć w środku.
Jakie?
Czy tam jest woda? Ja chcę zobaczyć, czy tam jest woda.
Proszę Państwa, taki bigos to tylko przed wojną gotowali, jak my gotujemy.
To jest nic.
Z grzybami, z czerwonym winem, z golonką, z kiełbasą, z boczkiem. To już tylko Kulczyka i Guzowatego stać na taki bigos.
Super.
Ale odchodzimy, odchodzimy, panie reporterze, panie reżyserzu. Zobacz, zobacz jak ja, ja to robię. Patrz. Bo ci kiedyś... O! Nie, żeby się nie... Żeby, żeby ci skrzynka nie ściągnęła.
Mogę zrobić?
Patelnia, kurwa.
Wiesz, na, na burtę, na burtę. O, na burtę. Tak. Jutro o szesnastej. Nie do środka, na burcie, żeby... Bo czasami kciuk ci zostanie, kurwa, żeby wiesz. Żeby się nie połamała.
Ale chłopcy, ale teraz proszę mi, proszę mi stąd odejść. Ej! Chłopcy. Moment, moment, moment.
Pomieszają.
Dominik biegnie.
Ja pierdolę.
On dał łydkę do
Już chyba osiem już tam padnie.
No.
Proszę Państwa, proszę się nie obawiać, to jest sama kapusta. Głowy zostały w Warszawie. Na Wiejskiej.
Nie wybroniłem.
Tyle tego. A co tam jeszcze tego jest?
No.
Patrz, tam masz te miski.
No.
Proszę Państwa, trzysta kilo kapusty kiszonej, czterysta pięćdziesiąt kapusty słodkiej, trzydzieści litrów wina czerwonego, wytrawnego, nie takiego sobie ho, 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 tylko eleganckiego, włoskiego. A mięsa dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta kilogramów.
trzysta kilogramów mięsa. A i to było w niebie.
Ali to już wpierdol.
Jak dla telewizji powiem pięćset.
A bez kozery?
Bez kozery.
Całą noc będziecie gotować?
Całą noc, ale przyjmujemy tylko za karnecikami. Można.
Takie niepozowane, żeby było. Thank you. Thank you very much. Słucham? Sól! Sól, tyle soli. No i o to chodzi, żeby po prostu, wie pani, wykończyć wszystkich na ciśnienie, po co mają z głodu umierać. Lepiej niech ich ciśnienie załatwi, to przynajmniej, wie pani. Szybciej! Bez bólu!
Umierają, będzie spokój.